Gdybyś był w finale, rzuciłbyś kulą?
No właśnie to zależy z kim. Z kim bym był.
Julce byś się nie odważył.
Tak, Julce, tak, Julce, patrząc po spinkach z Milanem, bałbym się jej wybuchowości, że ja bym rozbił kulę, ona by mnie tym szkłem pocięła, więc raczej bym nie ryzykował.
<laughs>
E, życie jest zbyt piękne. Mm, I też z Julką no, no czułem tą jej lojalność i, i wiedziałem, że, że mogę jej ufać. No ale jakby był z Oliwką, to y, bardzo też ją lubiłem i była super, no ale miałem tam podejrzenia, że coś nie do końca, e, jest, jest ta szczerość, no i jakby oglądając to się upewniłem, ale no miałbym na pewno tak, że stałbym z tą kulą skupiony jak na maturze z matematyki, żeby tylko jakbym zobaczył jakiś ruch, to od razu bym, bym rzucał, ale myślę, że nie chciałbym tego zrobić. E, uważam, że fajnie jest właśnie pokazać, że dwójka ludzi może się spotkać, sobie zaufać, podzielić się wygraną e, i jest fajnie. No ale tak e, ekstrapolując z zachowania Oliwki, myślę, że ona by chciała rzucić też, też dla show, tak, że jakby był z nią w finale, to by było bardzo ciekawe.